Siemanko wszystkim, Darth Daniello z tej strony, witam was bardzo serdecznie w moim kolejnym update'cie mojej kolekcji filmowej. Minął kolejny miesiąc, marzec. No i cóż, przyszedł czas zobaczyć nowe nabytki. Widzimy się po drugiej stronie. No i dobra. Kolejna paczuszka z Amazonu. Cóż, nie przedłużając, już otwórzmy sobie. Tak dobrze pamiętam. A, widzę, że dobrze pamiętam, w środku jest sześć filmów. Ok. Tak się prezentują grzbiety. No i lecimy. Pierwsza pozycja, zakup całkowicie w ciemno. Film koreański The Age of Shadows. Po zwiastunie zapowiada się bardzo ciekawie taki wojenno-szpiegowski film. A abyśmy to przetłumaczyli, Wiek Cieni, tak bym przetłumaczył ten tytuł. Zobaczmy sobie w środku. Na płytce ten sam nadruk co na okładce. Bardzo fajnie w zwiastunie kostiumy, zdjęcia, scenografia, bardzo klimatyczne. No zobaczymy. Na pudełku mamy napisane kino koreańskie w swojej najlepszej formie, tak bym to powiedział. No zobaczymy. Tak jak mówię, zakup całkowicie w ciemno. Dobra, kolejna pozycja, również zakup całkowicie w ciemno, tym razem film chiński, a mianowicie The Assassin, czyli zabójca, Assassin. W takim fajnym czarnym pudełku, choć nie jest to cztery K. Zobaczmy w środku. Tak się prezentuje płytka w środku.
Zobaczymy, z tyłu mamy napisane najlepszy film roku. No zobaczymy. Ale zapowiada się naprawdę obiecująco. Dlatego się zdecydowałem. Dalej mamy klasykę, tym razem film japoński w reżyserii Akiry Kurosawy, a mianowicie Ran. Wydanie dwudyskowe. Filmu nie widziałem, aczkolwiek dużo o nim wiem. Pozwólcie, że sobie jeszcze zobaczę. Hmm. Tak jest. Zobaczmy w środku. O! Płytka się była wypadnięta, chyba nie porysowana. Ale na szczęście to jest płytka z dodatkami, z tego co widzę. A tu jest płytka z filmem. Tak jak mówię, klasyka, której się nie mogę doczekać zobaczyć. Dobrze. Kolejny film, też klasyka, z Arnoldem Schwarzeneggerem, a mianowicie oryginalna Total Recall, Pamięć Absolutna. Chyba jakoś nie trzeba specjalnie przedstawiać. Dobrze. Otwórzmy sobie. W środku tak się prezentuje na druk. Dobrze. Kolejna pozycja to jest Blu-rayowy update dopełniający moją trylogię z Jasonem Stathamem, a mianowicie Transporter trzy. Otwórzmy sobie. Mam polskie wydanie D V D i poprzednie części w zeszłym roku udało mi się już upgrade'ować do Blu-raya. Naprawdę jedna z lepszych części, jeżeli chodzi o te trzy filmy, to pierwsza i ta część są najlepsze, druga taka sobie.
A jeżeli chodzi o Transportera Refueled, to jeszcze nie widziałem. Niestety nie gra tam Jason Statham. Oh, ale mniejsza. Grunt, że jego trylogia jest uzupełniona. I ostatni film, filmu też chyba nie trzeba przedstawiać, a mianowicie The Mask of Zorro, Maska Zorro z Antonio Banderasem, Antonym Hopkinsem i e, Katriną Zeta-Jones. Bardzo fajny film w reżyserii. E, jak mu to było na imię? Ma Martin Campbell? Martin Campbell mi się wydaje. E, pewnie teraz szybko nie znajdę tego. Tak, Martin. A, dobrze, dobrze pamiętam. Martin Campbell. Reżyser, który ma talent do ożywiania, że tak się wyrażę, e, z, z bohaterów serii filmowych. Między innymi on wprowadził, on wprowadził, może nie między innymi, źle się, źle, źle powiedziałem. On wprowadził Pierce'a Brosnana w rol, do roli Jamesa Bonda, tak w filmie GoldenEye, tak samo Daniela Craiga w Casino Royale fenomenalnym. I tak samo tu za jego sprawą Zorro powrócił na duże, na duży ekran. O, fajne, bardzo fajne nadruk w środku. Ale widzę, że coś z, pud-, coś z pudełka odpadło. Teraz nie wiem, w którym miejscu. Ale mniejsza. Tak się prezentuje nadruk w środku. Bardzo fajny film. Przynajmniej jeżeli chodzi o mnie. Dobrze. Jeszcze raz tak się prezentują grzbiety. I szybciutko pokrótce. Maska Zorro. E, Transporter trzy. Pamięć Absolutna. Ran Akiry Kurosawy. The Assassin i The Age of Shadows. No i cóż, tak by się prezentowała, e, prezentowały moje zakupy filmowe w miesiącu e, marcu. Jak zwykle szczegóły tego zamówienia znajdziecie w opisie poniżej. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli się podobało, dawajcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi nowymi filmikami. Zapraszam także do podzielenia się swoimi przemyśleniami i może pytaniami w komentarzach poniżej. A ja zobaczę się z wami w kolejnym filmiku i jak zawsze, niech moc i dobre filmy zawsze będą z wami. Darth Daniello, over now.